Zapraszam na supercoinsy kropka p l. Najtańsze coinsy do FIFA szesnaście, szybka dostawa, wiele form płatności, a także używając kodu Wojtas dostaniecie cztery procent zniżki przy płatności przelewem bądź kartą. Gorąco polecam. Cześć wszystkim, z tej strony Wojtas, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem zrecenzować Marka Hamsika w formie, no a w zasadzie jego drugi inform, ponieważ ta karta wyszła już jakiś czas temu, ale prezentuje się moim zdaniem naprawdę ciekawie. Zachęcam was też do polubienia stronki FIFA zawsze wszędzie na Facebooku, link w opisie. Mamy na karcie siedemdziesiąt sześć tempa, osiemdziesiąt sześć driblingu, siedemdziesiąt pięć fizycznych, osiemdziesiąt trzy strzałów, osiemdziesiąt pięć podań, cztery gwiazdki słabszej nogi, trzy gwiazdki sztuczek, wysoka pracowitość w ataku, średnia w obronie, lepsza prawa noga i sto osiemdziesiąt trzy centymetry wzrostu. Statystyki fizyczne i psychiczne są, jakby to powiedzieć, poprawne. Mało rzeczy się wyróżnia, co jak na drugiego informa nie jest rewelacyjnym wynikiem. Zobaczmy zatem, jak wyglądają umiejętności piłkarskie. Prezentują się one zdecydowanie lepiej od atrybutów fizycznych i psychicznych, świetna kontrola piłki, podkręcenie czy drybling jest zdecydowanie na plus, ale żeby to sprawdzić, zapraszam was teraz serdecznie do właściwej recenzji. Zacznę od omówienia tempa. Przyznam szczerze, że Słowak nie należy do najszybszych pomocników, zarówno jego przyspieszenie, jak i szybkość sprintu określiłbym jako poprawne. Większość obrońców go spokojnie dogoni, tempo oczywiście zaliczam na plus, bo jest wystarczające, jednak można by wymagać tutaj nieco więcej. Wykończenie w polu karnym jest naprawdę niezłe. Nie miałem większych problemów z wykończeniem nim akcji w obszarze pola karnego, poza tym podobały mi się również strzały z dystansu. Są one niebezpieczne i potrafią narobić naprawdę sporych problemów bramkarzom, pomaga w tym znacząco cecha strzela z daleka. Warto również pochwalić strzały finezyjne. Są one celne i mocno podkręcone, więc spokojnie możecie w ten sposób uderzać nawet pomimo braku cechy finezyjnego strzału. Hamsik potrafi w taki sposób strzelać bramki. Co do siły strzału, to jest to na jedynie przyzwoita, sporo jego uderzeń bramkarze złapią bez problemu, ale zdarzą się też takie strzały, co golkiperzy będą parować na rzuty rożne. Na pewno Słowak was nie zawiedzie w kwestii podań. Krótkie podania stoją na bardzo wysokim poziomie, można też nim wykonywać rzuty rożne, bo dośrodkowania są dobre, no a dalekie podania, co ciekawe, wypadły lepiej niż oczekiwałem, można nim podawać na spore odległości, więc generalnie za podawanie wpisuję ogromny plus. Kontrola piłki wypadła bez zarzutu, to jedna z mocniejszych stron tego zawodnika, niemal zawsze dobrze przyjmuje piłkę po podaniu. Drybling Słowaka nie jest wybitny, ale całkiem skuteczny, jeśli potraficie mijać rywali. Podobała mi się również jego przyzwoita siła, czasami się przepchnie, choć zdarzy się też mnóstwo sytuacji, kiedy to gracza Napoli przepchną. No i warto oczywiście wspomnieć o ustawianiu się na pozycji, tutaj wypada bez zarzutu, większość czasu jest w ataku, dlatego też lepiej dać go na pozycję środkowego pomocnika ofensywnego. Także to wszystkie zalety, jakie znalazłem, a teraz przejdę do wad. Przede wszystkim trzy gwiazdki sztuczek to za mało jak na takiego zawodnika, ale to nie jest główny problem. Najbardziej denerwująca jest równowaga tego piłkarza. Niestety, ale Hamsika bardzo łatwo wywrócić na ziemię, co jest strasznie frustrujące. Kiepsko wypadła też zwinność, moim zdaniem obraca się niezbyt szybko. Poza tym mamy też niską agresję, w wyniku której pomocnik Napoli nie angażuje się w walkę o piłkę. Tak się prezentują wszystkie wady, a teraz omówię cenę. W zależności od platformy zapłacicie mniej więcej na P C trzydzieści jeden tysięcy, na Xboxie trzysta sześćdziesiąt oraz na PlayStation cztery trzydzieści cztery tysiące, na PlayStation trzy czterdzieści dwa tysiące i na Xboxie One dwadzieścia pięć tysięcy. Podsumowując, drugi inform Hamsika jest warty kupna, biorąc pod uwagę jego niezbyt wygórowaną cenę, to jeden z lepszych S P O w lidze włoskiej i można nim grać na pozycji środkowego pomocnika.
Choć myślę, że lepiej go ustawić bliżej napastników. Osobiście polecam go kupić. Także z mojej strony to wszystko i dziękuję wam za uwagę. Jeśli moja recenzja się wam podobała, zostawcie łapkę w górze bądź napiszcie komentarz pod filmem. Czekajcie na kolejne filmy na moim kanale. Do usłyszenia wszystkim. Cześć!